Super, a więc zaczynamy. Witam jeszcze raz, kochani, serdecznie. Mam dzisiaj zaszczyt poprowadzić dla Was to spotkanie, szansę na biznes, zdrowie, piękno i rozwój. Opowiem Wam troszkę o sobie, pokażę też z własnego doświadczenia możliwości, jakie właśnie daje współpraca z firmą Forever. Ale zanim Wam o tym opowiem, króciutko się tutaj przedstawię. Nazywam się Marta Jurek, jestem dumną założycielką Aloe Lady Boss. Od dziesięciu lat mieszkam w U K. Od dwóch lat jestem związana z network marketingiem właśnie w firmie Forever, który do początku tego roku łączyłam z pracą na etacie. Prywatnie jestem szczęśliwą kobietą, mamą dwójki dzieci, mam syna i córkę. Moją pasją od zawsze były podróże, te małe i te duże. Uwielbiam odwiedzać nowe miejsca, poznawać kulturę i ludzi. A od dwóch lat spełniam swoje dziecięce marzenie. Jest to taniec, jestem na maksa zakochana w tym. Jest to salsa i bachata, która daje mi ogrom energii, radości i takiego kobiecego spełnienia. A teraz, kochani, powiem Wam, co się takiego zadziało u mnie w życiu, że te dwa lata temu właśnie podjęłam decyzję o dołączeniu do Forever. Jest takie przysłowie, które tutaj bardzo mocno ze mną rezonuje. Kiedy uczeń jest gotowy, mistrz się pojawi. I właśnie ze mną tak było. Ja byłam gotowa, ja szukałam zmiany, ja wręcz jej potrzebowałam. Chciałam czegoś więcej od życia, chciałam być niezależna, chciałam mieć wolność czasową, wolność finansową, chciałam żyć inaczej, takim życiem swoich marzeń, a jednym z takich moich marzeń jest mieszkać w Hiszpanii. No i wiedziałam, że jednak praca na etacie nie jest do końca możliwe, żeby mi to zrealizowało. Dlatego zaczęłam szukać. I pomimo, że nie znałam tej firmy, tego modelu biznesowego, ani tego produktu, postanowiłam dołączyć i zacząć budować tutaj biznes. Bo właśnie pomimo, że mm, tutaj tego nie znałam i braku jakiegokolwiek doświadczenia, ja przyszłam tutaj po biznes i po pieniądze. Ale nie o same tutaj pieniądze chodzi, ale właśnie o to, jakie możliwości one dają. I moją misją jest pokazanie kobietom, że też mogą stać się niezależne, mogą stać się pewne siebie, przedsiębiorcze, mogą pokochać siebie. To tutaj się tego nauczyłam. Nauczyłam się też tutaj marzyć i zobaczyłam, że te marzenia mogę realizować i tego też chcę nauczyć Ciebie, abyś uwierzyła w siebie i swoje marzenia. I kochani, czy to może być prawda? Możliwość pracy zdalnej, elastyczne godziny pracy, praca z każdego miejsca na ziemi, wspierająca społeczność kobiet, które się motywują, które się tutaj wspierają, niska inwestycja, brak szefa, czas i zdrowie, które tak naprawdę są naszą najważniejszą wartością.
Jestem i tak naprawdę to tutaj właśnie dostałam to docenienie, poznałam tutaj docenienie, to moja liderka zaczęła mnie tutaj doceniać, ja zaczęłam doceniać siebie, zaczęłam też doceniać osoby, z którymi współpracuję. Brak szklanego sufitu, jaki mamy na etacie, bo jednak no, nie możemy zarabiać tyle, ile byśmy sobie chcieli, jest ten szklany sufit, tutaj tego nie mamy, tutaj możemy zarabiać tyle, ile chcemy, oczywiście pod warunkiem, że się zaangażujemy. I oczywiście dla mnie taka wisienka na torcie to jest dziedziczność biznesu. To było właśnie takim kluczem do podjęcia tej decyzji, bo jestem mamą i wiem, że to, co tutaj zbuduję, to właśnie moje dzieci odziedziczą. I tak, to może być prawda. To tutaj to znalazłam i jestem z tego ogromnie szczęśliwa. A kochani, firma Forever jest to światowy lider aloesu na świecie, czterdzieści siedem lat na rynku w ponad stu sześćdziesięciu krajach, trzydzieści dwa lata w Polsce, trzydzieści trzy lata w Wielkiej Brytanii. Jest to tak naprawdę gigant aloesowy, bo osiemdziesiąt pięć procent upraw aloesu na świecie należy właśnie do nas. Jest to firma rodzinna, stabilna, wolna od kredytów, nie widnieje na giełdzie, transparentny plan marketingowy na równych zasadach. I tak jak już mówiłam, jest to biznes dziedziczny. Dla mnie to było ogromnie ważne. I też pod, pod tym względem, że pokazujemy tak naprawdę naszym dzieciom, że są trzy opcje. Nie tylko tak jak w szkole uczą nas, że jest etat i działalność gospodarcza. Nie mam nic ani do jednego, ani do drugiego, aczkolwiek nie każdy może sobie pozwolić na inwestycje czy na kredyt, żeby założyć działalność gospodarczą, ale, i nie, ale nie uczą nas właśnie o tej trzeciej opcji. Ja to dzieciom pokazuję i cieszę się, że one będą mogły same zadecydować, którą drogą będą chciały pójść. I raz wypracowana pozycja jest dożywotnia wraz z rabatem. Ale oprócz stabilnej firmy, świetnego produktu, firmę tworzą tak naprawdę ludzie. I ja mam ten zaszczyt współpracować z kobietami, które wzniosły ten network kompletnie na inny poziom pracy, na inny poziom biznesu. Jedną z tych osób jest to Monika Walkiewicz, jest to nasz upline, topowa liderka w Polsce i na świecie. Jest ona członkiem w Światowym Zarządzie Forever i to ona pokazuje, jak ten biznes prowadzić etycznie, na wartościach i przede wszystkim, że nie jest to sprzedaż, tylko my tutaj uczymy się przedsiębiorczości. Drugą osobą jest moja bezpośrednia liderka, której nie znałam wcześniej, zanim tutaj dołączyłam. Poznałyśmy się na Instagramie, ale to dzięki niej jestem tutaj, gdzie jestem i jestem jej za to ogromnie wdzięczna. Jest ona również dumną założycielką naszej społeczności, którą tak naprawdę razem tworzyłyśmy. Jest topowym liderem w Walkiewicz Team, a do tego jest trenerem mentalnym i świetnym strategiem i to ona nam pokazuje, jak ten biznes budować na stabilnym fundamencie.
Kochani, ale oprócz oczywiście korzyści finansowych, jakie daje tutaj firma, mamy też korzyści w postaci wyjazdów. Dwa razy do roku z osobą towarzyszącą albo z rodziną, dla osób, które oczywiście wypracują kwalifikacje. I ja miałam zaszczyt na początku maja tego roku właśnie być na takim zjeździe w Paryżu i powiem Wam, że dla mnie największą wartością na takich zjazdach jest człowiek, jego historia, świadectwo. To, że nieważne skąd pochodzisz, gdzie dzisiaj jesteś i jakim językiem władasz, jakie masz doświadczenie, czy też wykształcenie. Możesz tutaj odnieść sukces, wszystko zależy od Ciebie, Twojego zaangażowania, bo Forever nie wybiera, to Ty wybierasz. I kochani, po tym wstępie nasuwa się pytanie, jak zacząć? I już Wam tutaj opowiadam w kilku prostych krokach. Pierwszy krok to kupujesz pakiet startowy. On w każdym kraju troszeczkę się różni tutaj, jak widzicie, ceną. W Polsce waha się od tysiąca pięciuset do dwóch tysięcy, w Anglii jest to sto dziewięćdziesiąt dziewięć funtów, w Niemczech czy w innych krajach europejskich jest to czterysta trzydzieści euro. E, oczywiście, jeśli jesteście zainteresowani, odezwijcie się do osoby, która Was zaprosiła po dokładne szczegóły, bo tych pakietów jest troszkę, e, więc żeby dokładnie to tutaj opowiedzieć. Ale w każdym tych, z tych pakietów znajdują się nasze topowe, takie sztandarowe produkty, takie bym powiedziała nasze bestsellery. Łącznie też z pakietem dostajemy trzydzieści procent rabatu dożywotnio na wszystkie produkty oraz licencję na biznes w tych stu sześćdziesięciu ośmiu krajach. Czyli tak jak ja na przykład mam część biznesu w Polsce, ale mieszkam tutaj w Anglii, nie musiałam kupować drugiego pakietu startowego w Polsce, tylko jeden pakiet daje nam licencję na prowadzenie biznesu w każdym kraju, w którym jest właśnie Forever. I w Polsce na początku nie musimy też otwierać działalności gospodarczej na start. Firma co raz do roku tutaj daje nam, rozlicza nas z P I T-em jedenaście i to my tak naprawdę decydujemy, kiedy tą działalność tutaj sobie otworzymy, żeby to było korzystnie dla nas tutaj podatkowo i oczywiście finansowo. I zajmujemy się marketingiem firmy, a nie sprzedażą. Po dołączeniu mamy tutaj dostęp do platformy edukacyjnej, do szkoleń z rozwoju osobistego, z marki osobistej, produktowe z naszymi specjalistami, czy biznesowe. Oczywiście coponiedziałkowe narady, na których wymieniamy się z zespołem tipami, wspieramy się, motywujemy, dmuchamy sobie tak naprawdę nawzajem w skrzydła i indywidualne wprowadzenie, które dostosowujemy tak naprawdę do Twoich potrzeb. Krok drugi, kochani, to jest realizacja strategii firmy cztery C C miesięcznie. I co to jest to C C? To jest taka wewnętrzna waluta, która z racji tego, że firma właśnie w tych stu sześćdziesięciu ośmiu krajach to i w każdym kraju jest inna waluta. Firma postanowiła właśnie taką wprowadzić jednolitą wewnętrzną walutę, żeby po prostu móc obliczać tutaj premie i dochody dla wspólników. I realizując strategię, tutaj rekomendowana jest zaprosić jedną osobę do współpracy, polecić na przykład cztery programy oczyszczające, które tutaj widzicie na zdjęciu. To jest świetnie, teraz idzie lato, oczyścić się po zimie, poczuć się lżej, mieć więcej energii, lepsze samopoczucie, no i przy okazji tutaj zgubić kilka kilogramów. I po zrealizowaniu takiej strategii otrzymujemy dodatkowy booster pięć procent od obrotu i jest to zarobek około tysiąca złotych, stu, dwustu funtów miesięcznie. I tak tutaj pokażę Wam w kilku opcjach, takich przykładach oczywiście, to się może różnić, to jest tylko przykładowa kombinacja. Czyli jedyneczka, zakupy własne i to nie muszą być tylko nasze takie własne zakupy, e, tylko na przykład kiedy coś używamy, kiedy nam to służy, możemy polecić naszym, naszej rodzinie, naszym bliskim, e, przyjaciołom, sprawdź to, mi to służy, zobacz, może też będzie Tobie. E, Druga jedyneczka to, to są te cztery programy oczyszczające, których Wam tutaj już opowiadałam, no i oczywiście nasz partner biznesowy. I druga tutaj opcja też przykładowa. E, oczywiście jedyneczka zakupy własne, jedyneczka na przykład aloes polecamy znajomym. U mnie w moim przypadku było tak, że kiedy dołączyłam do firmy, mój syn bardzo mocno chorował e, i też miałam w pakiecie startowym właśnie aloes. Zaczęłam mu podawać i naprawdę ta jego odporność bardzo mocno się poprawiła. E, I tak właśnie zaczęłam rekomendować aloes. Każdej mamie tak naprawdę zależy na tym, żeby e, nasze dziecko było zdrowe, dlatego też my polecamy po prostu zdrowie. No i dwójeczka to jest pakiet startowy, czyli nasz wspólnik. Trzeci krok, kochani, to jest decyzja o pierwszym awansie. Zapraszamy do współpracy dwie osoby i każda z nich realizuje strategię cztery C C. Oczywiście robimy to na stabilnym fundamencie, dlatego tutaj jest to na współpracy z dwoma osobami. Zyskujemy dochód pasywny już trzy procent od pracy zespołu, dożywotni awans superwizora, dożywotni rabat trzydzieści osiem procent i to są zarobki około dwa tysiące złotych, dwieście trzysta funtów. I kochani, przedstawię Wam kilka osób dosłownie z tutaj mojego zespołu bezpośrednio ode mnie, które ja zaprosiłam. W zespole ogólnym naszym Aloe Lady Boss jest dużo więcej, ale ja przedstawię tylko kilka osób, które właśnie są na tej pozycji, które zrobiły ten awans. Pierwszą osobą będzie to Marlena Czechowska. Oprócz oczywiście mojej partnerki biznesowej jest też to moja przyjaciółka, którą razem idziemy tą drogą. Kolejna osoba jest to Magdalena Amarchel, kobieta w absolutnej przemianie, która pokazuje Postawiła na siebie i swoje marzenia i właśnie to pokazuje innym kobietom. Kolejną osobą jest to Marzena Żurawik, kobieta po sześćdziesiątce, absolutna pasjonatka podróży, która właśnie między innymi dlatego zdecydowała się dołączyć do Forever. I jeszcze jedną osobą jest to Agnieszka Millership, kobieta, która tak jak ja również mieszka tutaj w Anglii i jej ogromnym marzeniem jest wrócić do Polski, wybudować dom i właśnie taką możliwość zobaczyła tutaj w Forever. I czwarty krok, kochani, droga do menadżera. Jest to tak naprawdę najbardziej pożądany tutaj awans w firmie z racji tego, że on po prostu otwiera nam drogę do programów motywacyjnych. I tutaj pokażę Wam, jak można to zrobić, oczywiście na przykładow-, na przykładach. I to jest Ty plus dziewięć osób w zespole robicie strategię cztery C C. Awans robimy w czterech przylegających miesiącach. Zyskujemy dochód pasywny trzynaście procent od pracy już zespołu, dożywotni awans na menadżera, dożywotni rabat czterdzieści osiem procent, zarobki od pięciu tysięcy, pięćset tysiąc funtów, oczywiście wszystko w zależności od obrotu. I tutaj Wam p-, pokazuję, jak to może wyglądać. Uczymy się robić cztery C C, później uczymy osoby robić to cztery C C, żeby te osoby też nauczyły kolejne osoby, bo to nie musi być dziewięć osób bezpośrednio w Twojej pierwszej linii. Ty możesz zaprosić trzy osoby, Ty możesz zaprosić pięć osób, żeby łącznie w Twoim zespole było dziewięć osób, które po prostu nauczą się robić cztery C C i właśnie tak jesteśmy menadżerem. Piąty krok. I rozwijamy swój zespół, uczymy piętnaście osób robić właśnie aktywność cztery C C według strategii i tym otwieramy sobie drogę do programów motywacyjnych, o których już wcześniej tutaj troszeczkę wspominałam. Są to wyjazdy dwa razy do roku, tak jak tam Wam pokazywałam. Byliśmy w Paryżu, teraz w maju, we wrześniu będzie Phuket w Tajlandii, za rok będzie Dubaj, będzie też R P A, więc to są naprawdę egzotyczne tutaj kierunki. Program samochodowy firma wypłaca nam tutaj w zależności od wypracowanego poziomu. I trzynasta pensja, z racji tego właśnie, tak jak już mówiłam, że firma nie jest na giełdzie, obraca tylko gotówką, raz do roku dzieli się ze swoimi wspólnikami, którzy, którzy oczywiście wypracują kwalifikacje właśnie częścią obrotu i na jednym z takich zjazdów, y, rozdaje właśnie te trzynaste pensje i wierzcie mi, że to są kwoty, które zmieniają życie. I tutaj są zarobki około dziesięć tysięcy, dwa tysiące funtów. No i kochani, na pewno nasuwa Wam się na myśl, no wszystko pięknie, inspirująco, ale czy ja naprawdę dam radę to powtórzyć, czy to jest w ogóle możliwe dla mnie? I teraz właśnie chcę Wam przedstawić kobiety, które to zrobiły. Pierwszą z tych osób jestem ja. Wraz z moim zespołem z końcem ubiegłego roku dopięłyśmy awans na menadżera.
A przypomnę Wam, ja nie znałam wcześniej tej firmy, ani modelu biznesowego, ani produktu, ale dzięki swojemu zaangażowaniu, determinacji, temu, że wcieliłam się w rolę ucznia, zaufałam, dałam się poprowadzić i nigdy, ale to nigdy się nie poddałam. Właśnie to zrobiłyśmy i dla mnie to jest recepta na sukces. Drugą osobą, kochani, jest Dorota, która z końcem ubiegłego miesiąca wraz też ze swoim zespołem dopięła awans na menadżera. Dorotka jest związana z networkiem troszkę dłużej, ale dopiero niedawno tak naprawdę zobaczyła w Forever szansę biznesową. Na co dzień Dorota pracuje w korporacji, jest tak naprawdę kobietą sukcesu, pełniącą wysokie stanowiska właśnie w międzynarodowych firmach i mimo tego, że zna smak dużych pieniędzy i kariery, właśnie tutaj w naszej społeczności zobaczyła coś więcej. Zobaczyła czas i możliwość życia na własnych zasadach. I kochani, tak jak już tutaj mówiłam, network nie wybiera. To Ty wybierasz, to Ty decydujesz, czy chcesz tutaj działać, uczyć się i iść po swoje. Bo historia moja i historia Doroty pokazują jedno. Nieważne skąd jesteś, jakie masz doświadczenie, ile masz lat, jeśli tylko skorzystasz z narzędzi, które mamy, z naszego know-how i wdrożysz sprawdzoną strategię, to zadziała również u Ciebie, bo nasz system działa, ale tylko wtedy, kiedy i Ty działasz. No i zobaczcie, jakie to proste. Używam, polecam, pokazuję. Używamy produkty, które nam służą. Wybieramy z tego pakietu startowego, z tych topowych produktów tak naprawdę to, co nam służy, a wierzcie mi, że te produkty są naprawdę niespersonalizowane, więc może używać je też cała rodzina. I przede wszystkim my nie jesteśmy influencerami. Używamy tak naprawdę to, co polecamy, a nie używamy, polecamy to, czego nie używamy. Więc wybieram sobie kilka produktów, które używam i później tak naprawdę językiem korzyści je polecam. Polecamy wszystko na co dzień. Fajny film, fajną restaurację, byliśmy na fajnych wakacjach, też to polecamy i jest to naturalne, ale wtedy firma nam za to nie płaci. Tutaj właśnie nam e, płaci. I później pokazuję możliwości, jakie ja też tutaj zobaczyłam dalej. Więc tak jak już mówiłam, używamy produkty, czyli wymieniamy drogerię czy aptekę na swoją hurtownię i stosujemy to, co nam służy. Nie musimy stosować wszystkich produktów, bo w ofercie mamy ponad sto sześćdziesiąt produktów w całej gamie, ale wybieramy sobie to, co nam służy, to, co służy naszej rodzinie i po prostu to polecamy dalej. Skoro coś sprawdziło się u mnie, to może sprawdzi się też u Ciebie. Właśnie tak, tak to polecamy. Nie namawiamy, nie wciągamy, pokazujemy. Skoro mi zadziałało, może Ty skorzystasz. Ja poleciłam mojej mamie kolagen, którą bolały stawy kolana. Użyła, mówi Marta, rewelacja, uwielbiam, bo mogę po tym normalnie wstać, chodzić. Więc ja się tylko i wyłącznie cieszę, bo tak naprawdę jej pomogłam. Nie sprzedałam jej niczego, tylko pomogłam jej właśnie w jakimś problemie zdrowotnym. Jesteśmy zadowoleni właśnie z tych produktów, więc je po prostu naturalnie rekomendujemy.
I oczywiście pokazujemy dalej innym, że mogą robić to samo, co my. Używają produkty, rekomendują i pokazują kolejnym osobom, czyli takie podaj dalej. A my jesteśmy właśnie wynagrodzani poprzez jasny system prowizyjny. Ten cały sekret tak naprawdę, kochani, polega na duplikacji, aby nauczyć się, a potem zaproszoną osobę właśnie tego modelu przedsiębiorczości, a potem, żeby ta osoba nauczyła kolejne. I oczywiście zawsze jest, nigdy nie jesteś tutaj sama, my zawsze jesteśmy w Twoim wsparciem. I oczywiście minimalny wkład finansowy, o którym tutaj mówiłam, to jest, to jest inwestycja tak naprawdę w nasz biznes i naszą przyszłość. I najczęstsze zadawane pytania, bo na pewno każdemu się takie nasuwają. Ja nie ukrywam, też je miałam, też miałam jakieś obiekcje, jakieś przekonania za czasów wcześniejszych. Czy Forever, czy Network Marketing jest to piramida finansowa? Nie, kochani. Network Marketing, marketing sieciowy to jest legalny biznes, w którym zarabia się na sprzedaży produktów lub usług, a nie tylko na rekrutacji. Piramidy finansowe są nielegalne, poprzez, ponieważ dlatego, że opierają się wyłącznie na rekrutacji nowych osób bez realnego produktu czy wartości. Po prostu pieniądze pochodzą tylko z wpisowych. Jest to nielegalne. Firma nasza jest czterdzieści siedem lat na rynku, w ponad stu sześćdziesięciu ośmiu krajach. Nigdy nie została wycofana z żadnego kraju, sama też nie wycofała się z żadnego, więc no myślę, że to samo mówi za siebie. Nie umiem sprzedawać. No, kochani, tutaj ja tak dokładnie to samo powiedziałam mojej siostrze, zanim dołączyłam. Trzy miesiące wcześniej powiedziałam, ja nic nie będę sprzedawać. No i kochani, ja nie sprzedaję. Ja pomagam, ja polecam, ja rekomenduję. I nie musimy być właśnie tym świetnym sprzedawcą, bo w Forever skupiamy się głównie na dzieleniu doświadczeniem i pomaganiu innym. Tu chodzi o naukę i rozwój biznesu niż klasyczną sprzedaż. Wspieramy się materiałami, szkoleniami, pracujemy zespołowo, więc każdy tak naprawdę może się tutaj odnaleźć. I za drogie, to takie chyba najbardziej popularne bym powiedziała. Na pierwszy rzut oka rzeczywiście te produkty mogą się takie wydawać, ale ich wydajność i jakość sprawiają, że starczają na dużo dłużej niż y, tańsze alternatywy. I dzięki temu w przeliczeniu na czas użytkowania wychodzi to bardzo korzystnie. I dla mnie tak naprawdę to są produkty premium. Przede wszystkim na pierwszym miejscu w składzie jest czysty miąższ aloesowy, ani woda. Są to produkty o wysokiej jakości, więc cena po prostu idzie w parze. No i kochani, już na sam koniec naszego spotkania chciałabym Was zostawić z kolejnym cytatem, takim bardzo mocnym ze mną, który bardzo mocno ze mną rezonuje. Bogaci uczą się, jak mieć czas i pieniądze, biedni wybierają albo jedno, albo drugie. I ja już nie chcę wybierać. Nie chcę żyć właśnie w schemacie albo mam czas dla siebie i bliskich, albo mam pieniądze, ale nie mam kiedy z nich skorzystać. Właśnie dlatego zdecydowałam się na Forever, bo tutaj uczę się, jak mieć jedno i drugie. Jak żyć świadomie, rozwijać się, zarabiać, być niezależną i jednocześnie mieć czas na to, co naprawdę ważne.
Bo wiecie co? Czas i tak upłynie, a za rok możecie być naprawdę w innym miejscu. I ja dzisiaj jestem. I to właśnie to zdanie wypowiedziane przez moją liderkę e, dwa, ponad dwa lata temu było takim motorem e, zapalnym do podjęcia mojej decyzji. Pytanie tylko takie do ciebie. Gdzie ty będziesz za rok? Więc jeśli ty też nie chcesz wybierać między czasem a pieniędzmi, jeśli coś z tego, co dzisiaj usłyszałaś, poruszyło cię wewnętrznie, to może właśnie nadszedł teraz czas, by odważyć się zrobić ten pierwszy krok, dołączyć do nas, do biznesu teraźniejszości, który naprawdę daje prawdziwe możliwości. Bo może to nie jest przypadek, że dzisiaj tutaj jesteś i może to właśnie dokładnie ta szansa, której od tak dawna szukasz. I jeśli zabiło ci serducho, odezwij się do osoby, która zaprosiła cię na to spotkanie. Umów się na kawę, porozmawiaj i podejmij decyzję, która będzie pracować na twoją przyszłość. Kochani, dziękuję bardzo za tutaj e, webinar, za spotkanie. Już się włączam i zrobimy stop recording.